Cześć Minecraft kumple, z tej strony Overr i nie wiem, czy wiecie, ale jeżeli w tym momencie nie zostawicie łapki w górę, to od jutra następuje zmiana planu i w waszym planie lekcji będzie tylko 7 matematyk codziennie, od 8 rano do 16. Więc jeżeli nie chcecie, aby tak było, to w tym momencie zostaw łapkę w górę i życzę ci miłego oglądania. No i jeszcze przed odcinkiem chciałem was wszystkich bardzo serdecznie zaprosić na mój serwer, do którego IP macie przez cały odcinek w prawym górnym rogu. IP to oczywiście rgmc.pl, zresztą jak sami widzicie. No i na tym serwerze znajdziecie takie tryby jak Survival 1.16.4, na którym teraz właśnie aktualnie gramy i z którego będzie odcinek. Jest to największy serwer Survival w całej Polsce, więc bardzo serdecznie na niego zapraszam. Tryb Megadrop, gdzie każdy ma VIPa, edycje trwają naprawdę bardzo długo. Aktualna trwa już prawie 2 miesiące. Tryb PvP, gdzie są bardzo dobre klepy. Oraz tryb Skyblock, który, uwaga, startuje już w ten piątek, czyli za 2 dni, czyli 13 listopada i naprawdę zapiszcie sobie tą datę. 13 listopad, 18:00, ten piątek, start, wielki oczekiwany start trybu Skyblock. Więc no, zapiszcie sobie tą datę, mam nadzieję, że wszyscy na Skyblocka wbijecie. Jeszcze będzie odcinek z reklamy Skyblocka jutro i sobie wszystko zobaczycie, jak to tam wygląda. No i cóż, no ja już nie przedłużam i miłego oglądania wam życzę, widzimy się na serwerze. Tak więc dzisiaj zajmiemy się łapaniem cheaterów. No i pierwszy cheater, prawdopodobnie cheater, ponieważ wyświetlił mi się w logach, że kopie dużo diaksów, to Kacper Net 9, czyli Kacper Internet 9. Więc prawdopodobnie ma chłop 9 lat i zobaczmy, czy chłop cheatuje, czy jest czysty. Szczerze mówiąc, to patrzcie na jego seta, on jest przecież bogaczem, on ma full, wiecie, ile to jest warty full netherite set, naprawdę bardzo dużo. Zobaczmy, jaki on ma ekwipunek. Imsi Kacper ma najlepszy miecz i najlepsze kilofy, więc no jeżeli on będzie... Ile ma diaksów? 2 staki, jaki on jest bogaty, Jezu! Jak on będzie trzymał, to naprawdę się zdziwię, bo on musiał na tym serwerze grać sporo, aby mieć takie itemy i ogólnie no taką zbroję. Więc mam nadzieję, że on nie cheatuje, bo naprawdę szkoda byłoby, gdyby no chłop stracił naprawdę dużo czasu na to konto, a dostałby bana przez to, że prawdopodobnie właśnie ma cheaty. Na 99%, ponieważ patrzcie na jego tunel. Powiedzcie mi, czy to jest podejrzany tunel. Chłop sobie kopał tutaj, nagle skręcił nie wiadomo skąd tutaj, tutaj, tutaj i prosto do diamentów. Jeżeli tutaj będą kolejne diamenty, tutaj na wysokości, to chłop już ma bana w tym momencie i naprawdę stracił wszystko to, co miał. Co jest naprawdę, no, nie do pomyślenia po prostu, że on mógłby tyle stracić. Ja bym naprawdę, nie wiem, co ja bym zrobił, gdybym stracił na przykład, grałem w jakąś grę 3 tydzień i dostałem bana, ponieważ chciałem sobie pokopać na X-rayu, no naprawdę głupie. Dobra, dobra, on ma cheaty, chłop ma cheaty. Chłop ma cheaty, zapytamy się go, dlaczego cheatuje z takim setem. Game mode 0, sign, chodź tu Kacper, kill. Twoje itemki dla biednych polecą. Daj mi tu itemki twoje, ja go jeszcze tutaj tepnę, TPH Kacper net. Siema Kacper, co tam u ciebie słychać, jak tam cheatowanie?
Siema, masz tu tabliczkę mi odpowiadać? Proszę bardzo, ja się zapytamy, czemu cheatujesz, jak jesteś bogaty? Zapytamy się go, dlaczego cheatuje, skoro jest bogaty, ponieważ miał no full netherite set, masz tu tabliczkę, proszę mi odpowiedzieć ładnie na tabliczce, dlaczego pan cheatował. No. No stawiaj ją, co ty robisz? Jezu, na głowie sobie ją jeszcze postaw, kurde, wejdź w nią cały. Nie wiem, co z tą tabliczką zrób. Dobra, zobaczmy, tu będzie jego odpowiedź. Perły. A, chciał ender perły po prostu sobie zdobyć. No to zamiast ender perłów zdobyłeś bana na IP za X-Raya. Gratulacje, Kacper. Najbogatszy cheater na serwerze zbanowany. Dobra, widzę, że tu już kolejny cheater, jakiś pewnie Nikolcia, bo w sumie praktycznie każdy taki nick to jest chłopak. Ostatnio po moim odcinku właśnie jest wysyp Nikolci na serwerze, bo ja miałem taki nick i teraz co drugi gracz to jest Nikolcia. <laughs> No i zobaczmy, czy on ma cheaty. Bardzo dziwnie skręca, jego tunel jest też bardzo podejrzany, jeżeli tutaj będą diamenty, chłop ma cheaty i jest banowany od razu. Teraz nagle kopię do góry i zobaczmy, czy tu coś będzie. No. Będą tu diaksy? Panie Nikolcia. No nie mów, że on teraz awka sobie pójdzie, no nawet mi o tym nie mów. Kop dalej. Zobaczmy, co on ma w EQ. Widzę, że on ma zwykły netherite'owy set i zwykły netherite'owy kill-off. Więc on ma taki czysty set netherite. Nic sobie tutaj nie zmieniał, taki no czysty netherite, ale on ma awka właśnie, więc myślę, że... O dobra, już nie ma awka, dobra, kopię dalej. On tak dziwnie kopie, tak się patrzy w bok, nie wiem, czy zauważyliście, on również jest bardzo podejrzany. No i czy będą diamenty, panie? Kopię dalej, nie poddaję się. Dobra, cheater, mamy kolejnego cheatera. Kolejny stracił cały netherite set. Co oni kurde robią? Całe netherite'y setowe tracą. Oj, oj, oj. Ciężko to widzę, ciężko to widzę. Dwa bany już wpadły. No to lecimy szukać kolejnego bogatego cheatera. Mam tutaj kolejnych gagatków, tylko tym razem sytuacja jest o wiele bardziej ciekawa. <clears throat> Ponieważ zobaczcie, oni kopią we dwóch. Jeden z nich prawdopodobnie jest nawigatorem, a drugi za nim idzie. Jak na smyczy, wiecie, jak macie kolegę i go na smycz przywiążecie na jakiś łańcuch, no to on wtedy za wami chodzi, co nie? No i oni tak podobnie chyba robią. Tylko że oni mają jeszcze jakiegoś GPS-a na diamenty, ale nie jestem pewny, co oni robią. Jednak nie, jednak się rozdzielają. Jednak nie, no oni zaczynają robić taktykę, oni może są legit, zaraz zobaczymy, czy są legit, czy nie. Nie, no naprawdę, akurat to było podejrzane, że akurat zaczął robić tą taktykę i od razu znalazł diamenty. Zaraz ja temu Szymeczkowi się przyjrzę. O, patrzcie, patrzcie, co robi, patrzcie, idzie. Rzuci jej. Co on robi? Przyszedł się pochwalić chyba, że diamenty znalazł, wiecie, patrzcie. Rozmawiają razem, patrzą się na siebie Aleksy. Co oni robią? O co mu chodzi? Co on robi?
<coughs> On chce jej dać prezent, ale ona go nie chce! Co jest? Patrzcie, ma na niego wywalone całkowicie, ona woli kopać diamenty, pastelcia. Biedny Szymek, patrzcie, na X-rayu kopie, ona ma go gdzieś. O dobra, stawia crafting, pewnie jej ta jakiś diamentowy kilof i w ogóle. Jakiś prezent od życia. Zobaczymy, co pan Szymeczek UW zaraz zrobi. Na razie coś on tam majstruje w craftingu. Zaraz się przekonamy. Dobra, zrobił. Miecz zrobił! Co on ją zabić chce, kurde? Zabić swoją pastelcie zero. Pewnie to też jest chłopak, ale udaje dziewczynę, więc dwóch chłopaków tak naprawdę tu siedzi. <laughs> Smutne troszeczkę, ale oni teraz nic nie robią, więc poczekajcie. Zrobię cięcie i widzimy się, gdy będą robić coś podejrzanego. Albo poczekajcie, jeszcze tego Jakiera pójdziemy. Na szybciutko. Pan Jakiera... Dziwne to było, szczerze mówiąc. To było bardzo dziwne, te jego diamenty. Nie wiem, no tu połowa osób wydaje się, jakby miała cheaty, wiecie? Tu nic nie robią. Dobra, czekamy na kogoś podejrzanego. Tamci byli chyba czyści, ale tak naprawdę teraz sobie siedzą i coś w piecu robią, więc tepnąłem się do kolejnego podejrzanego. Już piszę, nie banuj, ja nagrywam odcinek. Idź stąd, natychmiast. I dobra. I patrzymy się, co zrobi pan Zalewek. Zalewek sobie kopie. No ale zobaczymy, czy ma cheaty, ponieważ jego tunel był naprawdę bardzo dziwny. Zobaczcie, jak on ten tunel kopał. On kopie w taki sposób, że on co chwila sobie robi zakręty. Dobra, on ma cheaty, widzieliście to? Tego nie było widać, on wykopał ta emeralda. On ma cheaty, on jest cheaterem. Ja go banuję. To nie mogło być legit, to na pewno nie było legit. Zaraz wam wytłumaczę wszystko. IP ban Zalewek X-ray. Już wam wszystko tłumaczę, dlaczego to nie było legit. Popatrzcie. Tutaj były emeraldy, prawda? I on miał takie coś, patrzcie na to. Tutaj były emeraldy i on tego nie widział. On to rozkopał i tu były emeraldy, czyli on musiał o tym wiedzieć. Wiedzieć stąd, że oczywiście ma X-raya, już to udowodniliśmy, więc kolejny cheater zbanowany do kolekcji. Ja tutaj jeszcze szybko odłożę skrzynię dla biednych. Dla najbiedniejszych graczy na serwerze jest skrzynia, gdzie odkładam itemy dla cheatera. Mam nadzieję, że tutaj Steve'ki z niej korzystają aktywnie, a nie jacyś, bo o, pan Kajo 16 Pro sobie z niej skorzysta. No to dobra, czekamy na kolejnych cheatuchów. Mam tutaj bardzo podejrzanego człowieka, nazywa się Masny Jimmy. I Masny Jimmy zamiast sobie, patrzcie, tutaj są diamenty. Ja je szybko zamienię, ja je szybko zakryję, kurde, bym zdążył. Jezu, jak ja mam to zakryć? Replace near 5 air stone. Ja, co jest? Nie działa! No rób się! Zamień air na stone. No nie, on do tego idzie, patrzcie. On do tego pójdzie na 100%, to to chce zmienić. Jak ja mam to zakryć? Szybko!
On tam jest! Widział mnie! Widział mnie! Widział mnie chyba, Boże. Nie wiem, zobaczymy, czy on to odkryje, patrzcie. Ale go teraz porobimy, jeżeli to tam... Patrzcie, dobra, on mnie nie widział, on tam idzie. On mnie nie widział, ale będzie, ale jeżeli on będzie cheaterem, to normalnie to była akcja na 100%. Akcja reanimacja. Dobra, zobaczmy chłopa. Chłop już się zbliża do celu, jest coraz bliżej. I czy będzie kolejny zbanowany? Czy pan Masny Jimmy, który jest masnym Jimmym, prawdziwy masny Jimmy na serwerze, dostanie bana? Diamenty są tutaj ukryte. I coraz bliżej. Dobra, już sobie zrobił most. I czy teraz to po to pójdzie? Wielkie pytanie. Mamy cheatera. Siema. Siema. Siema, Jimmy. Zostaw mnie. Palę się. IP ban. Masny Jimmy X-Ray. Idź stąd. Dobra. Masny Jimmy zbanowany za X-Raya. No i kolejny cheater w naszej kolekcji. Kurde, nie mogę iść na spawna, bo odłożyć to do skrzynki dla biednych ludzi. Proszę bardzo, da, biedni ludzie, kurde. Chłop, który ma netherite'owego seta, się w to patrzy. Fajnie, kurde. Tacy biedni ludzie, no co to ma być? To jest skrzynia dla biednych ludzi, patrzcie, kto tu przychodzi. Weźcie miejcie chociaż troszeczkę, kurde, nie wiem. Że są ludzie biedniejsi, którzy nie mają nawet, kurde, diamentowego kilofa, a wy wszystko macie? Macie netherite'owe seta i tak się tutaj pchacie do tej skrzynki. Nie rozumiem takich ludzi troszeczkę. Znaczy ja rozumiem, że każdy chce jak najwięcej dla siebie, no ale są naprawdę tutaj ludzie tacy, którzy nie mają tych diamentów. A wy już macie netherite'owe sety, więc moglibyście sobie oszczędzić czegoś takiego. Co to jest? A, łóżko. Wytyfy. Dobra. No to czekamy na kolejnego cheatucha. Hej, tym razem nie chcę wam pokazać cheatera, ale coś bardzo innego, coś bardzo dziwnego. Otóż patrzcie, co ostatnio dzieje się na RGMC. Jak widzicie tutaj na czacie, gracz Julia wszedł na serwer i potem wyświetliło się, że on ma konta Julia i Kacpi TV. I konto Kacpi TV ma bana ode mnie za przyznanie. I jak widzicie, jak wam mówiłem wcześniej, jest pełno teraz takich ludzi, którzy po prostu udają z jakiegoś powodu dziewczyny, udają dziewczyny, aby dostać itemki, więc jeżeli gracie na RGMC, to uważajcie na te dziewczyny, nie dajcie się nabrać. To nie są żadne dziewczyny, to są chłopacy, którzy po prostu oglądają mój odcinek i chcą po prostu was okraść. Więc nie ufajcie żadnym Juliom, żadnym Nikolciom, żadnym kurde innym, bo to są tak naprawdę chłopaki, ale mnie teraz ścięło, jeżeli to słyszycie, to sorry. Dobra, więc ja go jeszcze banuję na to jego multikonto, ponieważ no... Omijanie kary. Chłop ma cheaty na 100%, znaczy chłop dostał bana i omija karę. Tutaj mamy jakiegoś typa, ale on z tego co widzę jest czysty. Jeżeli mam być szczery, to naprawdę jest bardzo malutko cheaterów. Praktycznie wszyscy są już zbanowani. Naprawdę nie wiem, gdzie są ci cheaterzy. Ja ich szukałem dzisiaj pół dnia. Jest godzina aktualnie chyba 14. Ja nagrywam ten odcinek od 12 rano, czy tam nawet od 12 chyba 30 i zbanowałem tylko ile? 5, 4 tak naprawdę. Ale administracja się naprawdę bardzo stara. Pokażę wam może statystyki administracji, ponieważ mamy coś takiego na serwerze. Otworzyłem już za...
Jakiegoś takiego potężnego. Chociaż poczekajcie, jeszcze się tepnę do Krzysztofa, może on ma cheaty, może on nam statystyki podbuduje. O, pan Krzysztof myślę, że może mieć cheaty, wiecie? Patrzcie, jak on kopał. Kopał się, wkopał się tutaj, o, kopał prosto i tutaj znalazł diamenty. Pan Krzysztof myślę, że może być cheaterem. Co on tutaj tak kopie? Co on robi? A on wyrzuca swoje śmieci, dobra. Szybko Krzysztof, wyrzucaj swoje śmieci. No i zobaczymy, co tam dalej zrobisz, czy skręcisz gdzieś tak podejrzanie i czy jesteś po prostu zwykłym cheaterem, czy może jesteś normalnym graczem. Zaraz się o wszystkim przekonamy, a w międzyczasie pokażę wam statystyki administracji. Administratorka Nołsia, bany 50 godziny 50, over, bany 56, o, Nołsia, wyścignąłem cię, pozdro. Energiczny bany 80 100 godzin przegranych, McFajden, no on ma najmniej banów akurat. Red Panda 100 banów i 120 godzin, Pogodynek 70 banów 90 godzin, IMS 80 banów 50 godzin. Więc jak widzicie, każdy administrator się stara i każdy administrator gra na tym serwerze po sporą liczbę czasu, aby po prostu pilnować tego serwera i pilnować czystości tego serwera, aby nie było tutaj dużo cheaterów. Ogólnie troszeczkę się dzisiaj ścinam, no ale no jest ranek i w ogóle, więc no możecie mi chyba wybaczyć, on ogólnie dziwnie kopie. Kolejne diaksy znalazł, patrzcie, patrzcie, on tego nie widzi! Na co on się patrzy? Widzicie to? Patrzcie. Kurde, myślałem już, że... A, nie ominął. Dobra, widzi już te diamenty, ma te diaksy. On jest bardzo dziwny, no ja nie wiem, czy on ma cheaty, czy on jest czysty. Bo z jednej strony tunel jest prosty, no tutaj nie ma żadnych cheatów, ale z drugiej strony on się tak dziwnie patrzy na ściany. Patrzcie, co on robi, widzicie? Patrzy się po prostu na ścianę do góry. O co tu chodzi? O, ale poczekajcie, bo teraz coś zaczyna robić. Zaczyna kopać w drugą stronę i znowu patrzy się do góry. Dobra, cheater, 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 cheater. Widzieliście to? Patrzył się do góry i nagle wykopał. On ma cheaty. Tak więc jeszcze na ostatni tutaj, ostatniego cheatera sobie zbanujemy na tym odcinku. IP Ban Krzysztof, powód X-Ray oczywiście. Jego ekwipunek pójdzie dla biednych ludzi, dla biednych graczy na spawnie. Idziemy na spawna, idziemy do tej skrzyneczki. Mam nadzieję, że ktoś biedny to weźmie, a nie jacyś ludzie, kurde, z diamentowymi, netherite'owymi setami. Więc tutaj sobie odkładamy ładnie. Dobra, sety ładnie odłożone. A jeszcze tego Syla sprawdzimy w sumie. Sylo... Nie no, on sobie biega. No i cóż, no ja bym się z wami już żegnał. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Pamiętajcie o starcie Skyblocka, który startuje już w ten piątek. No i dziękuję wszystkim za oglądanie. Mam nadzieję, że wpadniecie jeszcze do mnie na kanał, że zasubskrybujecie, jeżeli jeszcze tego nie robicie. I dziękuję za oglądanie, pozdrawiam was bardzo serdecznie. Siema.